Adasiu, skradłeś moje serce swoim uśmiechem. Wiem, że gdy pojawia się na twojej twarzy, jest taki prawdziwy, jest taki szczery. Zaimponowałeś mi swoją siłą, przynajmniej wiem, że dasz radę nosić mnie na rękach. Dziękuję ci za twoją dobroć, ją od razu można dostrzec w twoich oczach. Dziękuję ci za twoją bezinteresowną pomoc, którą niesiesz nie tylko mi czy swoim bliskim, ale również obcym ci osobom. Dziękuję ci za to, że przy tobie czuję się bezpiecznie, czuję się doceniana, przy tobie mogę być sobą, nawet gdy bywam nieznośna. Pamiętam tamtą noc, noc, gdy się poznaliśmy, twoją niekończącą się pozytywną, zaraźliwą energię. To ty wtedy rozpaliłeś ognisko i dbałeś, by nie zgasło. Teraz wierzę w to, że razem będziemy dbać o domowe ognisko, nasze wspólne domowe ognisko. Kocham cię.
Korciu, w tę noc spadających gwiazd tam na Ślęży, gdzie się poznaliśmy, nie widziałem żadnych spadających gwiazd. Wtedy jeszcze nie wiedziałem, że najważniejsza gwiazdka już mi spadła. Wiedziałem tylko, że taka osoba jak ty jest mi bliska. Dobrze nam się rozmawiało, mieliśmy wiele wspólnych tematów. A najważniejsze, że podobnie patrzyliśmy na świat. Ogólnie cała mi się podobałaś. Od stóp po czubek głowy. Szybko udało mi się ciebie wsadzić na motocykl. Cieszę się, że jeszcze nie chcesz z niego zejść. Cieszę się, że moją pasję udało mi się połączyć z twoją. Możemy jeździć motocyklem w góry, na Mazury, nad morze, gdzie tylko zechcesz. Z tobą pojadę w każdą podróż. Tę najważniejszą właśnie rozpoczęliśmy. Kocham cię.